Rozmawiam z byłym posłem ziemi chojnickiej Ignacym Guentherem, posłem na Sejm dziesiątej kadencji. Panie Ignacy, czy warto dokumentować lokalną historię?
Ja uważam, że jak najbardziej. To nie tylko chodzi o to pokolenie, które dzisiaj jest, ale to, które się narodzi za parę lat, czy będzie nawet za sto lat, czy nawet dwieście, ci ludzie będą mogli zobaczyć, jak tutaj się organizowała ta cała wolność w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, czyli pozbyliśmy się jakby tego socjalizmu, nazwane częściowo komunizmem.
Dowiedział się pan dzisiaj kilku faktów, które będą zawarte w książce Chojnicki czerwiec osiemdziesiąt dziewięć. Czy uważa pan, że taką książkę warto będzie przeczytać? Czy poleciłby pan taką książkę? Jeśli tak, to, to dlaczego?
Ja uważam, że ta książka powinna być napisana i powinno być to zrobione już dawno, tylko no, mnie namawiali już kilku, że mam pisać. Ja takiego daru do pisania nie mam, zresztą nie mam takiego wykształcenia, nie bardzo by to wychodziło. I ja myślę, że społeczność teraz powinna czytać tą książkę, jak i później. Tutaj jest taka prośba do samorządów poszczególnych, żeby włączyli akcję, żeby tą książkę można promować poprzez danie pieniędzy, żeby ją stworzyć jak największy nakład. Bo to jest bardzo ważne, bo jak nie ma nakładu, to książka gdzieś ginie. Powinien być większy nakład. I, i zwracam się do wójtów, do burmistrzów naszego powiatu, chociaż tylko by.
Dziękuję serdecznie. Rozmawiałem z byłym posłem ziemi chojnickiej.